Tylko nie do ciała, nie?
Postaram się. Będę starał się cię osłaniać, żeby w razie co to będę dawał ci info, kiedy masz iść, a kiedy masz się skitrać. Tak,
Dobrze, panie blokerze.
tak będzie najłatwiej.
Dobrze.
No ale są momenty, kiedy musisz sam sobie radzić, nie?
Mówisz? Momenty, to wiesz kto ma.
Kto?
Ten z tej diabelskiej kitchen kuchni.
Aha.
Jak on tam miał?
Amar?
Amara. No to leć.
Da.
Strzelaj.
Jeszcze się nie odwróciłem. Dobra. Jeszcze poczekaj. Widzę, że to cię jest...
Strzelaj.
Widzę, ale kurde, nie mogę się odwrócić. W razie co to widzisz na radarze, jak ja jestem w stosunku do ciebie ustawiony.
Wal, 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 wal. Wal.
Chwilowo mam martwą strefę, widzę same drzewa.
Jadę.
Spoko.
Już?
No, sprzątam. Potem będziesz musiał skręcić w prawo, tam w alejkę. I tam będziesz miał trzech ludzi. Ja odwracam się.
Dostałem.
Spoko. Bo tam nie jest łatwo. Jak wychodzisz, to zaraz musisz celować z prawej strony za śmietnikiem, czy coś takiego, nie?
Wiem, ale kurde, on zdążył, zdążył we mnie strzelić.
No. Potem możliwość jest, że z lewej strony będzie do ciebie strzelał.
Przepraszam. Ale niestrawność.
Chwilowo jestem źle odwrócony, inaczej się odwróciłem niż poprzednim razem, wiesz?
Nie wiem. Strzelaj. Uj, mnie zabił.
Kurde. Jeszcze raz. Kurde, nie widzę ich. Jestem nad nimi, nie mogę nic zrobić. Stój, c- Jezus.
Wal po samochodach.
Dalej leć, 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 bo... W sensie nie ty, tylko sam helikopter.
Domyśliłem się. Granata mi rzuć. Już.
Jeszcze nie. Chyba. Chyba możesz iść. Jak tam sytuacja?
Już.
Co widzisz?
Lecę. Kurwa. Uuu. I zabił mnie. Jednym strzałem.
Kurde. Ja go nie widziałem w ogóle. No czasem jest tak, że wyjdzie właśnie dwóch. I trzeba samemu ich zabić.
Naparzaj tym, tym.
No. Tylko, że wiesz, no nie widzę. Drzew tu jest dość sporo. Widzisz kogoś? Jakby co to mów.
Po lewej mojej.
Kurde. E, podawaj kolor budynku, będzie łatwiej, wiesz?
Nie, Paweł, powiem ci tak, jak lecisz to teraz tu, potem lecisz tam nad samochodami i wal...
Ale widzisz, na przykład poprzednim razem e, przy tym żółtym budynku nie było ludzi. Dopiero szli od białego do żółtego.
Napier, na, napier, napier cały czas. Żółty budynek.
Dobra, widzę, widzę.
Koło policyjnego, wal.
Słabo wybuchają te samochody. Niektóre.
Wybuchają, wybuchają.
Do niektórych strzelisz i zaraz boom, nie?
Nawalaj, nawalaj.
Nawalam. Czekaj.
Już?
Jeszcze nie.
Jadę.
Dobra.
Kurwa się... No i trafił mnie.
Ja dopiero lądowałem tam, żeby do tej zapory. E, wiesz, wiesz co musisz...
Ja wiem co muszę. Ja muszę uruchomić i cofnąć się do tyłu.
Tak. E, tam jest ten samochód czarny, nie? To jak będziesz podchodził do niego, to się uruchomi skrypt i musisz się cofnąć z powrotem do białego budynku tam przy żywopłocie. To jest najlepsze rozwiązanie.
Ale dostałem.
Co? Ale to ode mnie za blisko?
Nie. Za bardzo się wychyliłem. Wyczaili moją dróżkę.
No, no.
Już?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze chyba jeden, poczekaj.
Zielony, żółty domek. Paweł, no nie widziałeś go?
Byłem za drzewem, ale gdzie był?
Aha. Na samym, na samym środku domu.
Bo widziałem jednego... Aha, no to... Bo jeden szedł już tam do ciebie, do białego, to go strąciłem, potem puściłem serię przez żółty, ale to byłem tak naprawdę w martwej strefie i na czuja strzelałem.
Poczekaj jeszcze. Jeszcze się obracam. Ktoś jeszcze z ulicą do budynku idzie.
Wal, żółty, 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 garaż, garaż.
Stój, bo jeszcze przy policyjnym.
Ale mi w locie przyjebał.
Kurde. Jeszcze nie.
Celuj w żółty.
Celuję, ale poczekaj. Nie spiesz się. Stój za tym budynkiem, którym stoisz w tej chwili. Czekaj, jeszcze są.
Koło samochodu stoi, o.
Wiem. Myślałem, że to trup, ale on, kurde, zaczął się ruszać w pewnym momencie. Jeszcze idą ulicą. Jeszcze jeden. Czekaj, bo mam chwilowo martwą strefę, on jest pode mną. Wie co to leci, a to kurde opona. Jeszcze jeden.
O, granat. Wstawaj, Paweł.
Chyba czysto.
Do żółtego w tym białym.
Co? Poczekaj, bo jestem... Chwilowo jestem w martwej strefie. Dobra, idź, idź, idź. Czekaj, jeszcze nie.
Już uruchomiłem.
Uruchomiłeś skrypt? Dobra. Odwracam się.
Granat mi tu jebli.
Jest dużo możliwości. Jak tam koło ciebie?
Czerwono.
Kurde. Jeden chyba jest koło ciebie, więc uważaj. Zwiał mi, a ja musiałem już odlatywać, bo R P G leciały.
Jest, leci.
Żryjcie.
Kurwa, na samym wejściu mi... Paweł, nie widziałeś go.
Ja już odleciałem, ja już nie byłem tam. Ja dopiero leciałem nad stację benzynową.
No kurwa, wejście.
Ogólnie w tej misji trochę sam też musisz strzelać.
No wiem, ale to ty, to ty mi zostawiłeś go.
Ale ja... Gdzie? Tam w przejściu?
Przy murku siedział. Domek.
Czekaj, odwracam się. Wow, wyskoczył ci... Kurde, za pleców jeden.
Kur.
Go ściągnąłem, <laughs> ale już dalej przestałem strzelać, bo mówię, zabiję cię.
Ja, ja chcę na szybkość to wziąć. Się nauczyć.
No ale wiesz, kurde, no wpadniesz i cię zabiją. Gdzie kogoś widzisz?
Już nikogo. W żółty dom.
Czekaj, biegnie do wozu policyjnego, uważaj.
Mam go po lewej.
Kurde, ja już byłem za, ten, nad tym budynkiem, nie widziałem gdzie.
Ja tam strzelam, kurde, gdzie popadnie, te naboje lecą.
No ja wiem, no ale kurde, jak jestem już nad budynkiem, no to nie strącę kolesia, który jest prawie w budynku, nie?
Już?
Czekaj. Chwilowo drzewa sana.
O, o, czerwono mi się zrobiło. Dostaniesz dziób. O, właśnie tego. Paweł Biały. Samochód.
Ale gdzie? A tu! Ten biały. Myślałem, że bardziej już z twojej prawej. Kurde.
No ja cię bardziej strzegłem. <laughs>
Ej, a którymś się zwalniało chyba śmigło?
F. No myślę, że ty na F jedziesz.
A. Nie, nie jadę. Ja jechałem na prędkości maksymalnej. Dlatego tak szybko mi kurde ten. Martwa strefa wchodziła. Poczekaj, bo są za budynkiem. Nie wychodź, nie wychodź, bo jest ich... Hu, hu, hu.
Uuu. Policyjny. Tam jest, przy białym. O. Już?
Nie, jeszcze nie, poczekaj, muszę sprawdzić. Jeszcze idą.
Dobrze jest. Już?
Chyba, ale nie jestem pewien.
Jedziesz.
Dalej jeszcze.
Skrypt uruchomiony.
Dobrze.
Sprzątaj.
Odlatuję. Więc już tam więcej ci nie pomogę.
Lagi mam.
No ja też miałem. Przygotowywuję się.
Mówisz po prawej i po lewej.
Tak, po prawej i po lewej są, więc musisz uważać, bo tam jest ogólnie trzech powinno być.
Paweł, pomóż.
Wiem, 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 poczekaj. Bo wysiadali z tego, z ciężarówki i sprzątałem. Moment, jeszcze nie. Odlatuję.
O kurwa. Gdzie to się kurwa idzie?
Do góry! Tam przy kuchni masz ten, drabinę na górę.
Muszę wejść.
Na górę, na górę.
Czekaj. Mam gościa w środku.
Poczekaj, odejdź od drzwi. Zaraz zobacz. Czekaj, jeden jest na górze. Dobra, mam gnoja. Możesz tyłem wejść na górę. Z tyłu jest drabina. Za budynkiem.
Gdzie tyłem?
Yy, nie do mnie, tylko o tam, tam, tam. Przejdź za ten. Jest drabina na tyle, yy, na tyle budynku, widzisz? No. Podejdź do dymu.
Idź do śmigłowca.
Wbijaj, wbijaj. Kurde, jeszcze strz...
No ja kurwa to już...
Ale weszłeś?
No przecież.
To strzelaj! Good. Żryjcie to, hefalumpy. <laughs> Good.
No mam specjalista i agent specjalny.
Gratulacje.